Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam na film pod tytułem Masz wiadomość. Trzy karty do wyboru. Jedyneczka, dwójeczka i ta będzie trójeczka. Przysunę. Jeszcze raz. 1, 2 i to jest 3. Masz wiadomość. Ok. Jedyneczki, wasz wybór. Jaka wiadomość płynie do jedyneczki? Jedyneczko, jedyneczko. Towarzyszy Ci jakaś stagnacja, jakieś zatrzymanie i czas najwyższy wziąć sprawy w swoje ręce i przerwać ten proces stagnacji. Mam też takie wrażenie, że możesz być w takim momencie swojego życia, gdzie czujesz się w bardzo dużym zawieszeniu. Nie wiesz, co dalej będzie, nie wiesz, co zrobić, nie wiesz, jaką decyzję podjąć. Mogą towarzyszyć Tobie wewnętrzne konflikty, wewnętrzne dylematy, dużo gdybologii, dużo analizowania, dużo zastanawiania się, a mało ruchu i działania. I tutaj taka do Ciebie wiadomość płynie. Zostaw tą przeszłość za sobą. Chyba że chcesz w przeszłości grzebać, bo chcesz tam pouzdrawiać, powybaczać, żeby pójść naprzód. Ale jeżeli Ty chcesz w tej przeszłości siedzieć tylko po to, żeby narzekać, żeby cierpieć, no to zostaw to za sobą. Rusz energią, rusz energią. Wprowadź aktywność w swoje życie, wprowadź pomysły do swojego życia, wprowadź te działanie. Jeżeli nie potrafisz sama tego jedyneczko zrobić, to poproś kogoś o wsparcie, o pomoc, o podpowiedź, o poradę, o wskazówkę. Poproś kogoś, kto będzie dla Ciebie takim wsparciem, taką ostoją, tak?
Ja tutaj widzę, że Ty jesteś w procesie jakiejś przemiany, ale ta przemiana u Ciebie jest w jakiś sposób zatrzymana. Towarzyszy Ci, pod spodem talii to było, ja tutaj położę, towarzyszy Ci jakaś rana, widzisz? Jesteś w energii rany, w jakimś bólu, w jakimś cierpieniu, w jakimś rozczarowaniu, w jakimś smutku, w jakimś żalu, w jakimś rozdrapywaniu czegoś i to Ci bardzo mocno towarzyszy i to Ciebie poniekąd frustruje, zatrzymuje, ogranicza, zniewala i bardzo mocno blokuje. I też mam wrażenie, że poprzez tę energię, w jakich Ty jesteś, bardzo mocno się krytykujesz, obwiniasz, nie widzisz czegoś wyjścia. Karty mówią, staw temu czoło, zawalcz o siebie tak, jak Ty to rozumiesz i ruszaj naprzód, bo przed Tobą pokazane są zmiany, zmiany, które będą głęboko w Tobie, tak? To nie jest taka transformacja widoczna na zewnątrz, to jest taka transformacja, bardziej powiedziałabym, głęboko w Tobie. Pozbądź się tego, co Cię ogranicza. Wyzbyj się tego, wyrzuć to ze swojego życia, co Cię zniewala, co Cię krzywdzi. Najprawdopodobniej to są Twoje myśli, emocje, Twój wewnętrzny krytyk, sabotażysta. Jaka tutaj też wiadomość płynie? Zwróć uwagę na środek transportu, bo może Ci się jedyneczko popsuć. Jeżeli będziesz gdzieś spieszyć się na jakiś wyjazd, a będziesz korzystać na przykład z metra, z pociągu, z autobusu i tak dalej, no to zaplanuj tak wszystko, żeby Ci się udało, bo jakieś małe, drobne spóźnienie, opóźnienie może być dla Ciebie w niekorzyści, tak? Droga jedyneczko, tutaj jeszcze powinnam Ci wspomnieć, że jeżeli Ty przejdziesz ten proces jakichś tam zmian w sobie, nad sobą, to uaktywnią się w Tobie Twoje dary i talenty. To jest tutaj tak bardzo, bardzo mocno pokazane. Jaka jeszcze wiadomość płynie? Proszę bardzo, Ty masz zwrócić uwagę na siebie, Ty masz postawić siebie na pierwszym miejscu, Ty masz zwrócić uwagę na swoje sny, bo one mogą być bardzo prorocze u Ciebie. Jesteś w jakimś zniewoleniu. Zniewolenie tym ktoś Ciebie w jakiś sposób ogranicza, ktoś Ciebie przy sobie trzyma, ktoś Ciebie blokuje i czas najwyższy po prostu uwolnić się z tych energii, tak? Ty możesz mieć prorocze sny, ty możesz mieć jakieś wizje poprzez właśnie swoje sny. Zwróć na to uwagę. Zwróć uwagę na swoją energię, na swoją kobiecość.
I przede wszystkim też wyzwól się z tego cierpienia, z tego ograniczenia, które w jakiś sposób zostało na ciebie nałożone. Więcej odwagi w sobie odnajduj i działaj, i działaj, po prostu działaj, dobrze? I co tutaj jeszcze chcą karty dla jedyneczki wspomnieć? Mimo wszystko karty pokazują, że ty będziesz mogła osiągnąć, jedyneczko, to, czego będziesz chciała, to, co będziesz chciała. Jakieś tutaj do ciebie pochwały popłyną, jakieś tutaj uznanie, jakieś docenienie, jakieś zauważenie ciebie. Jeżeli ty będziesz wykazywać się w jakichś sprawach, w jakichś projektach, no to karty tu pokazują, że idzie do ciebie docenienie, ale też ten najbliższy czas, teraz, w tu i teraz, kiedy tego będziesz słuchać, mogą w twoim życiu zacząć manifestować się twoje drobne marzenia. Tylko trzeba w to uwierzyć i trzeba tą energię ruszyć. To jest też odpowiedni czas do tego, żeby stawiać granice sobie, innym, ale też żeby wychodzić z pewnej strefy, powiedziałabym komfortu, w której rzekomo się niby dobrze czujesz, ale to nie jest tak do końca, bo ty będąc w tej strefie komfortu jesteś ofiarą swojego życia. Wszystkiego dobrego. Dwójeczka, dwójeczka, dwójeczka. Wybór dwójeczki. Jaka wiadomość do dwójeczki płynie? Co tam dwójeczka? O, dwójeczka. Dwójeczka. No właśnie, dwójeczko. Ja też wybrałam sobie tak w myślach dwójeczka. I chyba tutaj energetycznie ja ten wybór ściągnęłam. Dwójeczko, przed tobą jakaś rekonwalescencja, jakiś pobyt w sanatorium, w centrum rehabilitacyjnym, w szpitalu, albo takie dochodzenie do siebie, tak? Może myślę, dwójeczko, że jesteś na jakimś etapie swojego życia, gdzie potrzebujesz czasu tylko dla siebie. Potrzebujesz dojść do siebie, potrzebujesz coś poukładać w swoich myślach, w swoich emocjach, tak? Jesteś na etapie jakiejś transformacji, ale ona, ta transformacja przez moment jest jeszcze w jakimś zatrzymaniu, w jakimś spowolnieniu.
Jeżeli potrzebujesz czasu tylko dla siebie, zrób to. Podejdź zero-jedynkowo do życia i postaw siebie na pierwszym miejscu. I nie jest to wcale egoistyczne. I teraz tak. Ja mam takie wrażenie, że Ty obawiasz się jakiegoś nowego początku. A tutaj karty mówią Tobie, dwójeczko, że ten nowy początek jest dla Ciebie czymś, co pomoże Ci odmienić swoje życie. Jeżeli Ty obawiasz się wysłać te CV o tą pracę, bo boisz się, że sobie nie poradzisz, bo to może Twoja pierwsza praca taka konkretna w życiu będzie, albo pierwsza praca po bardzo, bardzo długim czasie przestoju, no to właśnie ten nowy początek jest dla Ciebie wybawieniem. Tutaj jesteś w takich energiach, gdzie coś w Twoim życiu będzie się domykać, a za chwilę będzie się otwierać nowe. Zobacz, to co nieuniknione, masz kartę świata, coś się w Twoim życiu domyka, a to co Ci pomoże, wejście w to nowe. Możesz w najbliższym czasie, dwójeczko, czuć się w deficycie energetycznym. Może Ci totalnie brakować energii. Możesz to bardzo mocno odczuwać. Możesz być po jakiejś chorobie, w trakcie choroby, w trakcie rekonwalescencji, w trakcie dochodzenia do siebie. Pozwól sobie na to i daj sobie na to przestrzeń i czas. Jakaś osoba z przeszłości może próbować z Tobą nawiązywać kontakt, ale to bardziej to czuję jako energię kobiecą. I tutaj karty mówią Ci, jeżeli miałaś złe przeboje, złe doświadczenie z tą osobą, to ją zostaw. Nie dopuszczaj jej do swojego życia. Pewne etapy, pewne drzwi dla pewnych ludzi powinny być zamknięte raz na zawsze. I myślę, że to jest taka właśnie osoba, dla której Twoje drzwi w Twoim życiu powinny być jeszcze zamknięte. Teraz tak, niektórzy z Was mogą borykać się z jakimiś, tutaj pod spodem talii była karta maga, niektórzy z Was mogą borykać się z jakimiś problemami finansowymi. Możecie bać się o finanse, możecie lękać się o te finanse, możecie mieć większe wydatki. Karty mówią, ale to wszystko jest w Waszej głowie. Jeżeli gdzieś tam w głowie, w myślach poukładacie sobie wszystko i zrozumiecie, że czasami musi być, jest ta sinusoida w życiu, raz wyżej, raz niżej, no to karty mówią, że ten chaos, jeżeli opanujesz w swoim umyśle, dwójeczko, to wszystko będzie układać się pomyślnie. Ja mam wrażenie, że to jest tylko Gra Twojego umysłu, to tworzenie lęków i obaw w głowie. Ja myślę, że do Ciebie płyną bardzo dobre wieści finansowe, bardzo dobre wiadomości na temat finansów, zarabiania, czy nawet czegoś nowego, nowej pracy. Podejmuj komunikację, komunikuj się, rozmawiaj w tej sprawie, w tej dziedzinie, nie blokuj się na to, tak? U Ciebie też warto by było popracować, dwójeczko, ze swoją kobiecością, z tą energią żeńską. Ona jest w deficycie. Nie wiem, nie widzisz siebie jako kobiety? Nie uważasz siebie jako kobiety? Nie czujesz się atrakcyjna w swoim ciele? Tu trzeba temu się przyjrzeć, tak? Jeżeli masz przy sobie młodą osobę, młodą duszyczkę, jakieś dziecko, to to dziecko może być dla Ciebie bardzo wspierającą osobą, pomocną. Co jeszcze tutaj dla dwójeczki? Co jeszcze? Właśnie cierpliwość. Uzbrój się w cierpliwość. U Ciebie będzie transformacja, będą zmiany, ale widzisz, coś trzeba odpuścić. Jedno trzeba odpuścić, żeby przyszło drugie. To jest ten świat. W świecie my coś zamykamy po to, żeby otworzyło się coś nowe. To jest taka energia wielowątkowości, tak? To jest takie szukanie różnych dróg możliwości. Dziś masz taką możliwość rozwiązania tego, co stało w miejscu. Jutro możesz mieć inną możliwość. Ty masz szukać wiedzy z różnych źródeł. Jeżeli ty właśnie jesteś w tej energii deficytu, szukaj odpowiedzi, dlaczego ten deficyt tobie w życiu towarzyszy. To są nowe horyzonty, to są nowe źródła wiedzy, pozyskiwania wiedzy, zdobywania wiedzy, zdobywania odpowiedzi na wiele, wiele różnych tematów, tak? To jest taka otwartość u Ciebie, ale z drugiej strony otwieranie się na coś nowego, ale z drugiej strony zamykanie czegoś. Także no tutaj tak to się pokazuje u Ciebie, tak? I teraz tak, nie wiem, co tutaj masz, dwójeczko, sobie tutaj odpuścić. Ja nie wiem, czego to dotyczy. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Może ja spróbuję tylko tak dopytać, bo jakąś relację? Może tęsknotę za kimś? Miłość, coś w miłości. Jakąś osobę trzeba odpuścić. Albo konkretnie jakąś osobę, jakiś bliźniaczy płomień, Raczej bratnią duszę. Albo może ty jesteś właśnie w takiej energii, gdzie ty bardzo chcesz być z kimś, a tobie to nie wychodzi. I może tu chodzi o to, jak ty sobie to odpuścisz, to automatycznie będą zadziewać się cuda w twoim życiu. Bo to tak jest, prawda? Tak mają kobiety, które mają problem z zajściem w ciążę, pragną dzidziusia, chcą, chodzą po różnych specjalistach, nie wychodzi im te zajście w tą ciążę, tak? I w momencie, kiedy już w tym akcie rozpaczy mówią, dobra, nie jest mi dane być mamą, koniec. Skupiam się na czymś innym, ja już to odpuszczam, tyle już czasu minęło, nie będę już tą mamą. I skupia się na innych projektach, na innych sprawach, myśli o czymś innym, to dzieją się cuda i ona w tą ciążę zachodzi. I może tutaj właśnie o to chodzi, że może ty po prostu za bardzo chcesz miłości, za bardzo chcesz relacji, tobie nie wychodzi. Jak to odpuścisz, to będzie ta relacja, będzie ta miłość. Albo jeżeli tobie coś nie wychodzi w relacji, w której jesteś, za bardzo naciskasz na coś, jak to popuścisz, uwolnisz, skupisz się na sobie, to wtedy tam też będą cuda się dziać. No dobra. Co tutaj jeszcze chce być dla dwójeczki przekazane? Tak, mroki ciemności. Za bardzo siedzisz w tej ciemności, jesteś marzycielem, to jest ok, ale trzeba też trzeźwo myśleć. No i tak. Możesz wpaść na jakiś fajny pomysł, dwójeczko. Możesz coś odkryć, możesz coś znaleźć, możesz coś zauważyć cennego, możesz kogoś odkryć na swojej drodze życia, wiecie, jakiegoś mentora, nauczyciela, coacha, kogoś, kto dobrze gdzieś tam mówi, dobrze pisze, kogoś, kto motywuje do zmian, na tej zasadzie, ale możesz też po prostu najzwyczajniej w świecie iść sobie drogą, chodnikiem, ulicą, przemieszczając się gdzieś i możesz coś cennego znaleźć. Może tu być też taka informacja, że Ty możesz okazać się tym cennym diamentem dla drugiej osoby. I teraz tak, to jest też bardzo dobry czas dla Ciebie, dwójeczko, żeby skupić się na jakiejś konkretnej intencji i dążyć do tego, żeby to się realizowało w Twoim życiu. Wszystkiego dobrego. Trójeczka, masz wiadomość.
A trójeczka, a ty, trójeczko, jesteś przemęczona i zmęczona. Zbyt dużo na siebie bierzesz, zbyt dużo masz obowiązków. Pod spodem talii była karta kapłanki. Zbyt dużo masz obowiązków, zbyt dużo na siebie bierzesz. Wszelkie sukcesy, wszelkie działania stają się dla ciebie ogromnym obciążeniem energetycznym, ale również fizycznym. Masz dolegliwości mocno w ciele i karty mówią: zacznij dbać o siebie, bo jeżeli nie będziesz dbać o siebie, nie postawisz na siebie, no to tutaj będzie czekać Ciebie jakiś dłuższy czas rekonwalescencji, jakieś poważne leczenie. Zadbaj o kończyny, zadbaj o kręgosłup, zadbaj o nogi, stawy, zadbaj o barki, ramiona, o plecy. Coś dźwigasz, dźwigasz jakiś ciężar obowiązków. Mierz siły na zamiary. Możesz być osobą, która bardzo mocno daje się wykorzystywać i w tym wszystkim jest totalnie niedoceniana i nierozumiana przez innych, tak? U Ciebie też pokazuje mi się dużo trudnych myśli w głowie się kłębi, dużo takich myśli poddających się. Zaczynasz być na takim etapie w swoim życiu, gdzie małymi krokami zaczynasz się poddawać. Zaczyna być Ci wszystko jedno, obojętnie już, taka obojętność zaczyna Ci towarzyszyć, ale nie taka obojętność, jak to mówi młodzież dzisiejsza, bo masz wywalone na wszystko, tak? Nie, taka obojętność z bezradności, a to już nie jest fajne. Niektórym z Was mogą towarzyszyć stany depresyjne, problemy ze snem, problemy z koncentracją. Totalne przemęczenie mi się tu pokazuje, bardzo mocno. Możesz być też obarczana tymi obowiązkami przez innych czy przez kogoś. Zadbaj o siebie, daj sobie na czas, pozwól sobie odpocząć. Skorzystaj z jakiegoś miejsca, w którym wypoczniesz, w którym się zrelaksujesz. Ale co dobrego w tym widzę, to jest to, że fajnie może być pod względem finansowym. Niektórzy z Was mogą dobrze zarobić. Jakaś fajna obfitość finansowa może popłynąć. Tutaj też widzę taką sytuację, że jakieś fajne znaki mogą przyjść do Ciebie, jakieś podpowiedzi. Ktoś może Ciebie poręczyć komuś, dzięki temu możesz dostać pracę, lepsze finanse, tak? Tutaj mi to się pokazuje. Ja też widzę, że jakaś kobieta może być dla Ciebie bardzo pomocna w tym najbliższym czasie, droga dwójeczko, ale w tym wszystkim Powinnaś zadbać o siebie, o swoją kobiecość, o swoją duszę, o swoją kreatywność, o swoją odwagę. Tak? Tutaj o to chodzi. Jakieś też informacje, tajemnice, plotki mogą wyjść na jaw w najbliższym czasie u Ciebie. Tak, dużo myślenia, dużo analizowania, ale wiesz co? Muszę przykryć tę kartę, wybaczcie, bo zaraz tutaj będzie blokada. Ale mimo wszystko karty pokazują, że znajdziesz sobie tą siłę do działania, znajdziesz sobie tą taką pewność siebie. Duma Ci będzie towarzyszyć, ale w bardzo pozytywnym tego słowa znaczeniu. I podsumowywując, ja myślę, że Ty będziesz, trójeczko, wychodzić z takiej energii melancholii, problemów emocjonalnych, zamykania się w sobie. Ciebie czeka jakaś mała transformacja. Mała, drobna, ale jednak. I zmiana na płaszczyźnie finansowej. Tak, więcej odwagi w sobie. Buduj, odbudowywuj, buduj, regeneruj tą swoją energię i otwieraj się na zmiany, na nowe początki. Tutaj chciała ona wypaść, więc dołożę. To jest odpowiedni czas do planowania, do działania, do manifestowania. Daj sobie, stwórz jakąś intencję i planuj, działaj, manifestuj, a ona się zrealizuje. I tego Tobie życzę. Wszystkiego dobrego.